Siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy piątek, no i słuchajcie, mamy nowość. Nowość na moim kanale, a jest to oczywiście, są to karty ze SPORTZOO, Liga pierwsza, nasza pierwsza liga. Słuchajcie, w końcu doszły do mnie boksiki. Mamy tutaj, jak widzicie, hobby boxa, no i te zwykłe retail box, saszetki zwykłe. No i słuchajcie, mam tutaj dla Was oczywiście fajną informację. Jak widzicie, z moim kodem SEBEK10, który jest ważny do 30 kwietnia, macie 10% zniżki na produkty z najnowszej kolekcji, oczywiście z tej ligi pierwszej, z wyjątkiem ekskluzywnych boksów. Także warto skorzystać, bo zawsze to 10%, no zawsze to coś, prawda? Także możecie sobie to wykorzystać, ten mój kodzik do 30 kwietnia. Także bardzo fajnie. Pamiętajcie o tym. <laughs> No i słuchajcie, zaraz sobie otworzymy tego całego hobby boxa, zobaczymy, czy coś ciekawego nam wpadnie. Tutaj dostałem jeszcze taką checklistę, przewodnik kolekcjonerski. Możecie napisać w komentarzu, której drużynie kibicujecie z tych, które tu są. Pewnie niedługo znajdzie się tu też Śląsk Wrocław. Ja wiem, to nie jest śmieszne, ale no niestety, no duże prawdopodobieństwo, że Śląsk spadnie, niestety. No ale zobaczymy. No jeszcze jakieś minimalne szanse tam są. Dobra, ja sobie nie chcę tu psuć zabawy, ale z tego, co widziałem na grupach, no to niektóre karty są naprawdę bardzo fajne. Są to oczywiście karty z prawdziwymi autografami, z kawałkiem koszulki i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, czy coś ciekawego mi się tutaj trafi. A jeżeli szukacie jakichś kart, zapraszam do mnie na Vinted, link znajdziecie w opisie i też zapraszam Was na najnowszy filmik mojego Kubusia, który otwierał tam najnowszą kolekcję od Panini. Link też znajdziecie w opisie. No dobra, słuchajcie, lecimy. Otworzę sobie też jakieś saszetki może z tego retail boxa, zobaczymy. A resztę będę sobie otwierał na shortsy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy tutaj hobby boxa. 10 saszetek po 8 kart, czyli 80 kart będziemy mieć. Sezon 24-25, liga pierwsza. No i tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze nigdy nie trafiłem karty one of one, <laughs> ale powiem Wam szczerze, z tego co tak się przyjrzałem tym kartom, to one chyba lepiej wyglądają niż z ekstraklasy karty. Możecie napisać w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie, a kto napisze w komentarzu piątek, to przypnę mu serduszko i wstawię jakiś komentarz fajny taki przy piąteczku, a czemu by nie, bo wy dostaniecie ten odcinek w piątek, a ja go nagrywam w czwartek. Dobra, jedziemy.
No i zobaczymy, czy coś ciekawego się tutaj trafi. Śmieszna taka w ogóle saszetka z takim <laughs> innym piłkarzem w ogóle i to widzę, że wszystkie są takie same. No dobra, ja nie będę tu przekładał. Wiadomo, że tutaj powinny być... Powinny, nie wiem. No, nie chcę się wygrzewać. Która jest tutaj grubsza? No widać chyba. Nawet ta jest, no, ta jest gruba. Ale dobra, nie będziemy przekładać. No co to się stanęło z tą saszetunią? Dobra, otwieramy i zobaczymy, jak to się prezentuje. Czy tutaj z tyłu coś jest w ogóle napisane? Fragmenty piłek nożnych? Karty z haftowanym logo klubu. Podpisy piłkarzy na kartach. Otwórz saszetkę i znajdź. No dobra, to otwieram i szukam. <laughs> No dobra, zobaczymy. A jeżeli będziecie w ogóle chcieli jakieś karty z tej kolekcji, no to też będą na Vinted. Dobra. No i jedziemy. Kto mi tutaj wpadnie jako pierwszy? O, proszę bardzo. No i powiem wam szczerze, czekajcie, może zrobimy troszkę inaczej. O, bardziej w dół. O. I powiem wam szczerze, że bardziej podobają mi się te bazówki właśnie z tej kolekcji niż z Ekstraklasy. No tył jest taki sam, ale bazówki są fajniejsze i w ogóle te karty specjalne też są moim zdaniem fajniejsze. <laughs> Jakie zdjęcie w ogóle. Nie no, fajne są karty. Ale czekajcie, bo to jest w ogóle inaczej. Okej, dobra. Zaraz zobaczymy, jaką kartę specjalną tutaj trafię. Okej, jedziemy. No i mamy tutaj pierwszą kartę specjalną. <laughs> Śmiesznie. Co to jest w ogóle za ten? O, ten, co kurczę, ale śmieszna akcja. Ale nie no, karty są fajne, podobają mi się. Dobra, mamy tutaj pierwszą specjalną, tutaj bazóweczki będziemy odkładać. Mamy Barańskiego z Ruchu Chorzów. Też fajna karta. I tutaj się nam coś świeci. A świeci się taka bazówka, ale z limitem do 25, słuchajcie. 4 na 25. I to jeszcze zawodnik z Wisły, Kraków, Jaroch. No więc spoko. Dobra, zrobimy sobie to tak. Jedziemy z kolejną saszetką. Możecie napisać w komentarzu, czy będziecie to zbierać. No wiadomo, saszetki nie są tanie, ale wiecie, jak traficie autograf na przykład, albo kawałek koszulki, no to już czadersko, co? Dobra, standardowo tutaj bazóweczka.
Kolejna. No i naprawdę te bazówki mi się bardziej podobają. Nie wiem dlaczego, ale bardziej. Coś mi się tu ładnie świeci. Wow, Arka Gdynia, Żuchowski. No kurczę, ale powiem wam, że kolorystyka tych kart jest czaderska. <laughs> Podoba mi się to naprawdę. Tak wygląda karta z tyłu. Naprawdę są bardzo ładnie wykonane. Tam z tyłu coś mi się tak fajnie świeci. Tutaj mamy też kartę z limitem do 45. A to co to tutaj? Co to jest? Co to za akcja? Jakaś karta Net Ninja. Ale to jest taki jakby autograf drukowany i to jeszcze 12 na 25. Bomba! Bomba! Łukasz bomba. Nie no, kurczę, ale powiem wam naprawdę. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, że kurczę, pierwsza liga. A patrzcie, jakie mają tutaj w ogóle karty. Niezła akcja. To będzie ktoś z Arki. Na końcu widziałem. No, niezła akcja. Naprawdę podoba mi się to. Jestem ciekawy, jakim drużynom tutaj kibicujecie, więc możecie napisać w komentarzu. I tu będzie znowu ninja. Tu jest ninja, ale tutaj już jest bez limitu i bez takiego drukowanego autografu. No bo to nie jest, podejrzewam, też no nie wiem, dziwna akcja, ale możecie napisać w komentarzu. Ale mi się wydaje, że to jest taki jakby sygnaturka, nie? Ale ta ninja to jest niezła akcja. A one są w ogóle tak śmiesznie, że aż mi się dziwnie je trzyma w rękach. No dobra, i tu znowu limicik 13 na 45, więc bardzo fajnie. I tutaj mamy jeszcze kolejną kartę z limitem. 18 na 70, ale się sypią te limity. Ja tak w ogóle to zbieram karty z limitami. Tu jest grubasek. A grubaska zostawimy sobie na później, dobra? Dobra, jedziemy z tymi chudzinkami, z tymi chudszymi kartami, saszetkami. Dobra, wszystkie saszetki wyglądają tak samo. <coughs> Ok, jedziemy z bazówkami. No z tyłu standardowo oczywiście opis piłkarza. To mi się podoba, no tak bardziej wiecie, premium. No dobra, mamy pierwszą kartę specjalną. Łyszczarz. Uuu, hu, hu, hu. Nie no, powiem wam, kurde, to jest fajne to jest. Kolorystyka tych kart na żywo to jest po prostu coś pięknego. No tu, a tu też jest limit. To co to? Wszystkie są z limitem? 20 na 25. Uhu, zabraknie mi albumu. <laughs> Ale naprawdę bardzo ładne. Ok, jedziemy dalej. O, kolejny grubas. Pewnie w jednym będzie puzelek, czy coś w tym stylu.
Oj, powiem wam, że naprawdę bardzo fajna kolekcja. Dobra, jedziemy. No i tutaj mamy bazówkę na początek oczywiście. Dobra, karty są fajne, takie sztywne i takie miłe w dotyku w ogóle. I co my tutaj mamy? Kolejna karta specjalna. Brzozowski. I to jest karta Ruki. Nie no, ładne są. Naprawdę. <laughs> Kurczę. Powiem wam, że bardziej mi się podobają niż te z Ekstraklasy. No i tutaj oczywiście mamy kartę z limitem 3 na 45. I tu wow, <laughs> trafił mi się autograf. No pięknie. I to jeszcze fajny limicik 10 na 30. No autograf. No nie spodziewałem się. No czad. Naprawdę czadersko. Czekajcie, może weźmiemy te ninja, tam przesuniemy trochę. Jest autografik. No to się nie spodziewałem. Myślałem, że tylko w tych grubych saszetkach coś będzie. No dobra. Jedziemy. Jedziemy dalej. I zobaczymy, co jeszcze tutaj wpadnie. No ale jak już autograf był, no to już pewnie drugiego autografu nie będzie, ale tam jeszcze jakiś kawałek koszulki albo coś tam może wpadnie, nie? No dobra, mamy pierwszą kartę specjalną, jest kolejna. Jezu, one są takie grube te karty, więc fajnie. No i mamy tutaj Kotwica Kołobrzeg. Road to Elite. Fajnie. I co? I znowu limicik? No dokładnie, to już widzę, że to są limitowane. A tutaj też ładny limicik. 8 na 10. Wisła Kraków. Bardzo fajny limit. Kurczę, nie, naprawdę. <laughs> Strasznie mi się podobają. Sorry, że tak powtarzam się, ale naprawdę są ładne. Dobra. Zobaczymy, co będzie w kolejnej saszetce. Czy to będzie znowu autograf? Gratulacje. <laughs> Serio? Znowu trafiłem autograf? Może w tych grubych będą same puzelki, wiecie o co chodzi, nie? Zaraz zobaczymy, czekajcie. To już będzie drugi autograf, tak mi się wydaje. Pik, Artur Pik, Baku. Ale naprawdę szacuneczek. Fajnie, że zrobili taką akcję.
Właśnie z zawodnikami, z drużynami z pierwszej ligi. Tu mamy limicik 19 na 45. I słuchajcie, kto to jest. No jest autograf. Pięknie. Tabiś. Kacper Tabiś jest autograf i limicik 16 na 90. No nie spodziewałem się, że wpadnie tu jeszcze jeden autograf. <laughs> No czad. Muszę się napić w ogóle, bo mi zaschło w gardle. W sensie wody, nie? <laughs> No i jedziemy dalej, moi drodzy. Ostatnia saszetka z tych cieniutkich. Powiem wam, że no kurczę, dwa autografy w jednym takim boksiku? No dobra. Ruch Chorzów tutaj na początek. Wisła Kraków. PiS. Ojejku, dobra, lećmy dalej. Tu coś ciemnego mi się pokazuje. I pięknie, Antonik. Te karty mi się strasznie podobają. I uwaga, będzie ninja. Jest ninja. Ninja. Net Ninja. Misztal. I limicik. 18 na 25. No to ładnie. Dankowski. Patrzcie ile tych, nie? I ninja. A tu też miałem ninja ten. Ale to był ninja jeden z takim podpisem w ogóle. Ale to nie jest. Chociaż, kurczę, nie. Muszę wejść na grupę i sobie zerknąć. No chociaż to wygląda, bo tu jest taka, widzicie? Jakby takim mazakiem specjalnym tutaj. No nie wiem, muszę ogarnąć temat. Dobra, słuchajcie, zostały nam dwa grubasy. Mam nadzieję, że coś ciekawego tu wpadnie, a nie puzelki. <clears throat> No to patrzymy i już, no hopsa, i co? Oczywiście zaczynamy od bazóweczki. Dobra, kolejna. Bomba, bomba już dzisiaj był. Tak, będzie karta. Nie będzie puzelka, bo już widziałem limit. Mamy pierwszą kartę specjalną. Sebastian, mój imiennik. Dobra, to już widzę, że te karty są z limitami 9 na 45. I co tutaj będzie ciekawego? Zobaczymy, jaki limicik jest. 25 na 25. Ho, ho, fajny limit. Dobra, nie przeciąg... Ho, ho. Nieźle, nie dość, że kawałek koszulki, to jeszcze z autografem. Game <laughs> Jersey, sorry. No, ładna. Naprawdę bardzo ładna karta. Fajny limit, 25 na 25. No, no, no. Powiem wam, mega akcja. Czekajcie, ja to przesunę troszkę.
Muszę obcykać, chyba że znacie się i orientujecie, to napiszcie, o co chodzi z tą ninją. Czy to jest faktycznie jakiś autograf, czy to jest po prostu... Ale nie wygląda mi na sygnaturkę, więc no nie wiem, kurczę. Dobra, 3 autografy w jednym hobby boxie. Tu pewnie będzie puzelek, no bo jeżeli tutaj będzie znowu jakaś karta, to będzie no fajna akcja. Nawet nie popatrzyłem, jak to tam w ogóle wygląda w tych boksach. Dobra, jedziemy. Ale wydaje mi się... Nie, jeszcze nawet nie widzę. Dobra, jedziemy dalej. I co? Bazóweczka. O, już widzę. Dobra, już nie ma przeciągania. <laughs> Minigames. Ok. Ale może coś jeszcze ciekawego tutaj będzie. Zaraz zobaczymy. Dobra, mamy pierwszą kartę specjalną. Szarek. Damy go tutaj. Jest karta Ruki. Młynarczyk. I tutaj... Z limicikiem. W ogóle patrzcie na to. Czekajcie, bo mi się tu wzięło dwie karty na raz. Kurczę, one są takie w dotyku, że aż straciłem czucie w ogóle. Dobra, zobaczcie, mamy tego samego piłkarza. Tylko że tutaj jest z limitem 12 na 50. No, niezła akcja. W ogóle co jest? Ciężko się ten... Attention, attention. Pyk. Dobra, słuchajcie, naprawdę bardzo fajna akcja. Podoba mi się. I powiem wam szczerze, że naprawdę te karty wyglądają lepiej niż Ekstraklasa. Dobra, wiecie co? Ja taki czuję sobie niedosyt, więc otworzę sobie jeszcze tutaj... Nie wiem, ile tu jest saszetek, w ogóle jest to napisane? Czy nie jest napisane? Nie wiem. No tyle, o. <laughs> Dobra, wezmę sobie raz, dwa, trzy, a wezmę sobie cztery. A wiecie czemu cztery? Bo dzisiaj jest czwartek. Czwarty dzień tygodnia, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra. Jest napisane, że mam znaleźć kartę z autografem. No to sobie... A tu jest w ogóle inny piłkarz, patrzcie. No, na retailach są inne. W ogóle patrzcie, co się stało. Serio, ja tak wyciągałem, ale mi się trafiła gruba saszetka. Dobra. <laughs> Serio? Okej. Nie, naprawdę, to nie było ustawione. Po prostu wyciągałem tak, jak leci. No to zobaczymy, co wyleci. Dobra, jedziemy, ale w ogóle... Okej. Lecimy z bazówkami. Mamy pierwszą kartę specjalną i jeszcze będzie jakiś limicik. To się ładnie świeci, takie gwiazdki, zobaczcie. Brz, brz. Bi, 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 bi. Nieźle. Dobra, damy tutaj. Która to jest ta gruba? O, ta. To zostawimy ją tu. Ale serio w retailach?
Jak można w retailach trafić koszulki? Nie, nie wiem, dobra. Zaraz to sprawdzimy, no bo tak raczej w Ekstraklasie nie było, z tego co pamiętam. Ale zobaczymy, co tam ciekawego wleci. Może coś jeszcze nowego dali. Ok, mamy kartę Rookie. Zawodnik z Wisły Kraków. O Jezu, a tu w ogóle tak świeci, że normalnie zawodnika nie widać. Patrzcie na to. <laughs> Co jest grane. Dobra, teraz go widać. O, teraz już go trochę widać. Ale się tu błyszczy. Pomocnik 10 Bajdur. Ale w ogóle nie, no trochę tu za dużo tego, zobaczcie. <laughs> Serio, z daleka, patrzcie, nawet nie widać, kto to jest. Niezła akcja, no ale dobra. Która to była ta gruba? Ta druga, okej. Więc zaraz zobaczymy. Może tutaj w retailach też można coś trafić. Nie wiem, nie wiem. Serio 20 minut ten film trwa? O matko, ale dobra, jest piątek, piątunio, weekendu początek, to co tam, nie? Dobra, mamy pierwszą kartę specjalną, jest kolejna. O matko. A, dobra, to czyli tutaj pewnie takie karty będą. O, teraz go lepiej widać. A teraz i ziup. I już go nie widać. Dobra, nieważne. Otwieramy tą grubą saszetkę, bo jestem strasznie ciekawy, bo jest naprawdę gruba. Jestem w ogóle pomazany, a to jeszcze Kuba mi autograf zrobił. <laughs> Okej, nie autograf, tylko chciał mi serduszko namalować. No i tam tak trochę się zamazało. No dobra, zobaczmy. No jest tu gruba karta jakaś. Tylko czy to nie będzie puzelek? Oby to nie był puzelek, tylko coś, wiecie, fajnego, nie? Zaraz zobaczymy. Na razie widzę, że tam jakieś karty się świecą specjalne. Bazówki moim zdaniem na plus. U, będzie karta, będzie karta. Ale to, szczerze, no trochę przesadzili, patrzcie. Jakbym wam zasłonił, zgadnij kto to. <laughs> Nie no, nieźle, co nie? A jaki limicik? 29 na 55. Ktoś zwarty. Zwarty, zwarty i gotowy. Dobra, mamy koszulkę. Serio? Kiełb? Jakub? Ja nie widziałem, że w ogóle w retailach można trafić takie karty. Serio? Powiem wam szczerze, że nie kojarzę, żebym w retailach w ekstraklasie coś trafił. Z ciekawości zerknę, czy jeszcze jest jakaś gruba saszetka, bo może tutaj tak zrobili. Serio, jest. Dobra. Czekajcie. Tu jest grubsza. Otworzę ją. I widzę jeszcze. Okej, czekajcie. Już wam pokażę.
Jak myślicie, która jest grubsza? Trzecia od góry, co nie? Nie, no dobra, to ja ją otworzę. Czekajcie. No, serio? Dobra, mam całego boksa i zobaczymy na całego boksa, ile trafię jakiś kart z kawałkiem koszulki, czy to będą jakieś puzelki. Dobra, tu już widzę, że jest puzelek, ok. Czyli to jest, <laughs> jakie to twarde jest. Taki odgłos, nie? Dobra, i co my tu mamy? Ok, czyli to, dobra. I zobaczmy jeszcze to. Czajcie, na boksa dwa takie puzelki i jeden na przykład z kawałkiem koszulki. Oby nie, oby tak nie było. Ale nie zdziwiłbym się wcale. Więc zaraz to sprawdzę sobie. <laughs> Serio? Okej, czyli dostałem, no, dobra. Czyli można trafić, ale to jest czaderskie. To mi się strasznie podoba. To w ogóle mi się kojarzy z takimi kartami Double Trouble kiedyś były. Road to Elite, Odra. Nie no kurczę, ładne są, naprawdę. To te średnio mi się podobają, bo tak widzicie, no jest piłkarz? Nie ma piłkarza. Jest? Nie ma. <laughs> Nie, dobra, ale naprawdę. Kolekcja bardzo fajna, polecam. Jeżeli kibicujecie jakiejś drużynie właśnie z pierwszej ligi, to polecam. Fajnie, że w retailach można trafić, z tego co widzę, właśnie karty z kawałkiem koszulki. Fajnie mi się tutaj trafiło. No i mam trzy autografy w sumie, bo tu jeszcze kawałek koszulki z autografem. No i to jest dla mnie taka, no, ciekawostka. Czy to jest prawdziwy autograf, czy to jest, nie wiem, bo tutaj widzicie, taki paseczek jest, tak jakbym się tu podpisał gościu specjalnym flamastrem. Ale muszę się zapytać gdzieś kogoś na grupie. Dobra, słuchajcie, pamiętajcie z moim kodem, już Wam pokazuję. Hoppa, hoppa, z moim kodem SEBEQ10 macie 10% zniżki do 30 kwietnia na produkty właśnie z ligi, z pierwszej ligi, z wyjątkiem ekskluzywnych boksów. No dobra, także możecie skorzystać. Z tego co wiem, to ostatnio korzystaliście. Bardzo dziękuję. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.